Siemanko, witam Cię na moim kanale. Ja jestem Pisak i od dziewięciu lat żyję na emigracji. To właśnie o tym vloguję. Klikając w miniaturę, pomyślałeś, że właśnie z tego filmu się o tym dowiesz. Czy ja Ci na to pytanie odpowiem? Nic bardziej mylnego. Zapomnij. Ale w tym odcinku dowiesz się, dlaczego Ci nie odpowiem na to pytanie oraz dowiesz się wszystkiego, co musisz wiedzieć, żebyś mógł sam sobie na to pytanie odpowiedzieć. Wchodzisz w to? Super! Dodam jeszcze tylko, że ten film powstał po komentarzu naszego kolegi, który widzicie właśnie na ekranie. Zatem przejdźmy do tematu. Ale zanim przejdziemy do tematu głównego, muszę z wami porozmawiać. Tak, z wami! Pamiętacie ten film? W tym filmie pokazywałem wam moje pierwsze ruchy na moim kanale oraz serdecznie wam za nie dziękowałem. No i co? Jak to co? To było dziewiętnastego marca. To tak jak plus minus dwa miesiące temu. A teraz? Co tutaj się stało? Zobaczcie. Szok? Ciężki? Serdecznie wam za to wszystko dziękuję. Dziękuję wam za te wszystkie subskrypcje. Dziękuję wam za te wszystkie komenty. Świetnie też łapkujecie. Naprawdę z całego serca wam za to wszystko dziękuję. Boże gościu, co za wstęp. Jedź już z tym. Dobra, jedziemy z tym. Słuchajcie, to ile w Niemczech odłożycie jest pytaniem za bardzo złożonym, ponieważ zależy to od wielu rzeczy. Już wam tłumaczę dlaczego i od jakich rzeczy to zależy. Po pierwsze, zależy gdzie traficie. Czy to będzie duże miasto, czy to będzie mniejsze miasto. Wiecie, wiadomo, że zawsze w większym mieście macie szansę więcej zarobić, czy powiedzmy jakbyście do stolicy trafili, też macie szansę więcej zarobić, ale więcej też zapłacicie. Czy to za jedzenie, czy to za mieszkanie. Także tak to wygląda. To jest punkt pierwszy, gdzie traficie. Punkt drugi, co będziecie wynajmować, jak będziecie mieszkać. Wiecie, możecie wynajmować sobie pokój, wtedy zapłacicie trochę mniej, pieniążków wam zostanie trochę więcej. Możecie wynajmować sobie mieszkanie mniejsze, większe, samemu czy z kimś. Wiecie, to jest druga rzecz, na którą trzeba sobie odpowiedzieć i oszacować, ile zapłacę, za co i gdzie tak naprawdę. Trzecią rzeczą Ile zarobicie? Czy macie fach i znacie język? Czy bez języka i za najniższą krajową? Bo wiecie, nie zawsze mając fach też zarobicie pieniądze. Przyjedziecie, on ci, on wam powie, spawaj tą rurę. A ty będziesz mu spawał dwuteownik. On ci przyjdzie i powie, ach, toż to szajse. A ty mu powiesz, no ale siedemnaście euro. No siedemnaście. No wiecie, to, to też zależy od tego, tak? Na to też trzeba zwrócić uwagę. W Niemczech to, ile podatku z swojego wynagrodzenia odprowadzicie, zależy również od tego, czy jesteście singlami, czy mieszkacie już w rodzinie, jesteście po ślubie, czy za mąż wyszłyście. Zależy również od tego, czy macie dzieci, czy ich nie macie, czy będziecie pracować na pełen etat i do tego mieć mini joba, czy pełen etat wam w zupełności wystarczy, czy weekendowo melanż opór, a w tygodniu faja za pają, fają w gębie, czy raczej bez załogów. Widzicie, sami widzicie, że no nie ma odpowiedzi na to pytanie. Każda poszczególna osoba, jednostka musi sobie sama zobaczyć, na czym stoi i w jakim jest położeniu życiowym, a dopiero oszacować swoje zarobki czy swoje możliwości odłożenia pieniążka na własnym przykładzie, na własnym przypadku. No ale jak to zrobić? Jak to oszacować? Sprawdźmy, działajmy. Wejdźcie sobie w Google i wpiszcie sobie kalkulator brutto, netto Niemcy. Mamy to? Następnie tutaj wejdźcie sobie w tą stronkę Deutschland Info. Dobra, mamy to. No więc w pierwszej rubryczce musimy sobie wpisać nasze brutto. No ale skąd ja mam wiedzieć, ile ja zarobię? No więc policzmy to razem. Mając pracę w Niemczech na pełen etat, mamy czterdzieści godzin tygodniowo. No więc zróbmy to na przykładzie. Weźmy sobie nasz obecny miesiąc maj. Patrzymy na niego i widzimy, aha, on ma dni pracujących dwadzieścia dwa. No więc bierzemy sobie dwadzieścia dwa dni razy osiem godzin dziennie płatnych, to nam wychodzi sto siedemdziesiąt sześć godzin, prawda? Czyli w maju będziemy mieli zapłacone za sto siedemdziesiąt sześć godzin. No więc teraz zróbmy to sobie razy nasza obecna najniższa stawka krajowa, czyli dziewięć osiemdziesiąt dwa i to nam daje tysiąc siedemset dwadzieścia osiem euro netto z groszami. I tą kwotę wpisujemy w nasze brutto. Dobra, jedziemy dalej. W następnej rubryczce trzeba podać informację na temat dzieci. No, ja nie mam dzieci, dlatego mnie ona nie dotyczy, natomiast jeżeli wy je macie, to już musicie sobie w goglach poczytać na ten temat i odpowiednią opcję wybrać, która jest adekwatna do waszej obecnej sytuacji życiowej. Jedziemy dalej. Klasa podatkowa. Jeżeli jesteście singlami, to wybierzcie pierwszą klasę podatkową. Jeżeli jesteście sami i w ogóle. Jeżeli jesteście już po ślubie, to wybierzcie klasę podatkową trójeczkę. Dalej. Dalej, dalej, dalej. Dalej mamy miejsce pracy. I tutaj musicie wybrać region, do którego traficie w Niemczech. Widzicie, nawet od tego to zależy, ile tak naprawdę odprowadzicie podatku z waszej wypłaty. Dobra. I tutaj patrzę, że resztę już możecie zostawić tak jak to, tak jak to jest. Tak. Podatek kościelny? Tak. Nie przejmujcie się. W Niemczech nie musicie się fatygować, żeby iść rzucić na tacę. Sami się obsłużą z waszego konta. No ale tu niżej nie widzę nic. Także dobra, zostawcie to już tak jak jest i klikamy w oblicz wysokość wynagrodzenia. I jak widzicie, z naszego tysiąc siedemset dwadzieścia osiem tam z groszami zostało tysiąc dwieście sześćdziesiąt trzy też z groszami. Natomiast pamiętajcie, że to jest wasze minimum z minimum, tak? Zawsze może być lepiej. Dodam jeszcze, że pod koniec tego roku najniższa stawka, jaka będzie w Niemczech, będzie to już dwanaście euro, a nie dziewięć tam osiemdziesiąt coś, nie? Także to też zrobi różnicę. No i ja bym wam radził właśnie od takiego wyliczenia sobie zacząć, a następnie zacząć szacować swoją sytuację względem tego. Sprawdź sobie, ile plus minus będziesz musiał wydać za mieszkanie. Możesz to sobie sprawdzić na takiej stronce jak na przykład eBay Kleinanzeigen, tak jak tu teraz ci się wyświetliło. Wejdź sobie tam w Immobilien, wpisz sobie tutaj, jakie miasto cię interesuje i popatrz, rozejrzyj się, ile za takie mieszkanie ewentualnie musiałbyś zapłacić. Następnie no musisz zobaczyć, no czy będziesz miał samochód ze sobą, czy nie. To też wiadomo, że wtedy dojdzie ci ubezpieczenie czy paliwo. Jeżeli nie będziesz tego miał, no to będziesz musiał wydawać na transport publiczny, który też sobie możesz sprawdzić, ile kosztuje w danym, w danym mieście. Tak, wiesz, no musisz to sam sobie oszacować. Ja nie jestem w stanie odpowiedzieć, yy, wszystkim na to pytanie Tak po prostu, bo, bo każdy człowiek jest inny i ma inną sytuację życiową. Następne, na co musisz spojrzeć, no nie wiem, palisz, paczka, są różne. Mniejsze, większe, są nawet takie, że kieszeń rozrywają. No ale taka przykładowa paczka papierosów osiem euro, dwadzieścia cztery papierosy. Ja jeszcze, ja to wiem, bo paliłem, tak? I jeszcze jak tak jakoś z pół roku temu rzuciłem, ale mniejsza, ale jak paliłem, no to mi na przykład, wiesz, miesięcznie szło sto pięćdziesiąt euro same papierosy, tak? No teraz wiesz, palisz, no to tego nie masz, nie palisz, no to to masz, tak? Także sam sobie musisz to wszystko obliczyć i stwierdzić, czy to ci się opłaca. Potem, ile was wyniesie wyżywienie? Często jecie na mieście, czy raczej gotujecie sami? Jak widzicie, tyle na to pytanie wpływa czynników, że ja naprawdę nie jestem w stanie wam na nie odpowiedzieć. Ale mam nadzieję, że w tym odcinku rozjaśniłem wam trochę temat, dałem wam do zrozumienia, że co kraj, to obyczaj i system, także mam nadzieję, że będziecie wiedzieć, od czego zacząć i jak to ugryźć. A ja na dzisiaj już nie przedłużam. Dzięki, że zostaliście do końca. Jeszcze raz dzięki za to, za co wspominałem wam na samym początku filmu. Naprawdę dzięki, bo jestem w szoku ciężkim. A na dzisiaj nie przedłużam. Piękną mam pogodę, dlatego też korzystam, nagrywam dla was. Wy bądźcie zdrowi, trzymajcie się. Cześć!